I tej wibracji cały czas.
Ale co ja ci zrobiłem? Normalnie ja nawet ci nawet mówię na 100%, że ja normalnie nic ci nie zrobiłem, a ty normalnie zaczęłaś niby czegoś płakać.
No i przecież ja słyszę, że ty cały czas mnie oskarżasz.
O co cię oskarżam?
O to zostawianie.
No bo mnie zostawiałaś i no przykro jest mi z tego strasznie powodu, że mnie zostawiałaś i doprowadziłaś do takiego stanu.
No i ja wiem, że jest ci przykro. I to będzie tak już nasze życie polegało na tym, że ty będziesz mnie cały czas oskarżał. A ja będę cały czas oskarżona. Czy to się nie da tego jakoś przerwać, zmienić czy coś?
Ale jak ja mam zmienić? Czym?
To porozmawiaj z tą panią dzisiaj na ten temat.
Ale na jaki temat? Co powiesz, że jest jej smutno?
Wybacz!
Jak mam wybaczyć? Komu mam wybaczyć?
No mi!
Ale za co mam ci wybaczyć?
No to zostawianie!
Ale czy ja jestem zły za to?
Tak.
Jestem zdruzgotany tym, że mnie zostawiałaś po prostu.
No ale czy ty się nie możesz już z tym jakoś uporać?
Mamo, ja naprawdę jak codziennie po prostu chodzę i widzę i czuję, no to w ogóle wiem, że to mnie dołuje. Cały czas.
Nie, to jest kurwa straszne, jeżeli tak to odczuwasz.
No ja czuwam. Odczuwam to strasznie.
Ja cię, Aleksander, przepraszam.
No przeprosiny no przyjęte, ale no niektórzy czasami ludzie mówią, że nawet jeżeli przyjmują przeprosiny, no to jakoś się nie mogą z tym pogodzić.
Aleksander, ale ty doprowadzasz już to nasze życie kurwa do piekła.
Ale jak co do piekła, jak co ja ci robię, bo co? Co chcesz ze mną niby robić?
Jakby nasze życie to jest piekło, jeżeli ty cały czas będziesz żył w takim niewybaczeniu i cały czas będziesz...
Ale no słuchaj, no inni po prostu mają lepiej, a ja naprawdę mam źle. I nie mogę tego zmienić.
Jak nie możesz zmienić?
Nie mogę tego zmienić, ponieważ powiedział mi ktoś, że nie mogę.
Ania!
Jaka Ania?
A kto powiedział, że nie możesz?
No powiedziane zostało, że nie mogę.
To moje życie nie ma sensu.
Nie ma sensu, bo ja nie mogę tego zmienić, co robi mnie smutny? Nie mogę zmienić tego, co mnie robi smutnego?
Nie.
To dla...
Ja uważam, że życie tak przeszłością to jest do dupy.
No ale ja nie żyję przeszłością dosłownie.
Ale żyjesz jakąś kurwa pretensją cholerną.
No bo mam do tego pretensje, bardzo.
Ale to już nasze życie tak będzie wyglądać, że będziesz mi kurwa mówił 1000 razy, że cię zostawiałam.
No ale no ja mogę nie mówić, ale naprawdę ja to odczuwam.
No to powiedz dzisiaj tej babie na ten temat.
Ale ja już mówiłem tej babie na ten temat i powiedziała, że jej jest przykro.
Kurwa. No nie, to trzeba cię zawieźć do innej baby, tam do cuda niewiny, gdzie ja byłam. Niech cię chłop wyleczy z tego.
Jaki chłop? No chłop też tego nie naprawi.
Naprawi, naprawi, pewnie naprawi.
Nie naprawi. Nie naprawi. Nie naprawi, bo tego się nie da zmienić.
Naprawi.
No nie da się zmienić i codziennie uporywam się z tym bólem, nawet jeżeli myślę, że będzie już dobrze, że będzie to ten ból powraca, że tego i jestem po prostu...
No kurwa mać, to już to nie ma w ogóle, to naprawdę jest, to trzeba szukać jakiejś pomocy.
No nie wiem jakiej pomocy. Nie wiem.
No już przynajmniej wiemy, gdzie jest problem.
No jest problem i to bardzo wielki, ja ci ciągle o tym mówię problemie, ale normalnie nikogo nie obchodzi mnie mój problem.
No jak ci nie obchodzi, jak zrezygnowałam ze wszystkiego.
No to dobrze, że zrezygnowałaś i pani starasz się mieć to mnie pod uwagę, ale no po prostu...
Ale co i co? I to się kurwa opłaca? Jak ty cały czas żyjesz przeszłością? Ja cię w pizdu teraz zostawię!
Weź mamo, nie mów tak.
No to przestań to chuja trzymać się tego!
Nie potrzebuję więcej problemów moich psychicznych wyrządzonych przez ciebie.
To przestań! Żyj tu i teraz, a nie...
Ale no żyję tu i teraz, ale i tak to do mnie wraca.
Kurwa. Nie, to ty musisz jechać na tę sesję do tego chłopa, żeby...
No. No muszę.